Trening do Łemko, część trzecia, dzień trzeci. Zaczynamy. Dzisiaj realizujemy podbiegi 8-10 podbiegów 300-metrowych, 20-30 upów. Cały trening zaczynamy 2-kilometrowym truchtem. Za chwilę rozgrzeweczka. Co do samej rozgrzewki, każdy ma swój protokół, ja również. Na początek kilka ćwiczeń. I przechodzimy do clou dzisiejszego treningu podbiegów.
Startujemy około 300 metrów podbiegu, około 20-30 metrów w pionie na całej długości, potem lekkie wypłaszczenie, następnie zbieg i powtarzamy. Podbieg, wypłaszczenie i zbieg. I tak w sumie zrobimy 8-10 razy. Jeżeli chodzi o tempo, tutaj na początku przez te 300 metrów troszkę musimy się zmęczyć, tak żebyśmy poczuli, że jest to mało komfortowe. Potem utrzymujemy prędkość na wypłaszczeniu i luźno zbiegamy w dół.
Pierwszy podbieg zawsze robię delikatnie. Nie chodzi o to, żeby się spalić już na samym początku. 300 metrów za nami. Tempo na pierwszym podbiegu 6:30. Tętno doszło do 150. Biegniemy odcinek płaski. Akurat z tej strony wzgórza jest leciutko w dół. I zaczynamy zbieg. Bez żyłowania, tak żeby tętno spadło gdzieś do 125-130 uderzeń, żeby po prostu był wypoczynek. Ta strona zbocza jest troszkę stromsza, więc będzie to wymagające w drodze powrotnej.
Odklikaliśmy pierwszą serię. Zaczynamy to trudniejsze wzniesienie. Oto ono. Tętno dochodzi już do 160 i na razie tak trzymamy. Tempo 6,0. Pamiętam, kilka lat temu nazwałem to wzniesienie killer, bo wtedy nie byłem w stanie tutaj biec. Nie było szans. Kilka lat naparzania zrobiło robotę. Na podbiegu utrzymujemy tętno do 165, tempo w okolicy 6 minut na kilometr. Może ciut zejdziemy niżej w ostatnich seriach. A teraz w dół. Na zbiegach odpoczywamy, nie zbijamy czwórek, bo to nie ma być trening zbiegów, tylko podbiegów. Robimy nawrotkę, reset zegarka i ogień w górę. W połowie trzeciego wzniesienia tempo 6,20, tętno 162, więc zgodnie z planem. Za chwilę odpoczynek na zbiegu i ostatnia runda. Potem około 2 km schłodzenia. 3 dni odpoczynku przed biegiem Trzech Kopców. Tempa, tętna, to wszystko jest zapisane w treningu na Stravie, więc tutaj nie ma co komentować. W sumie mamy około 200 metrów przewyższenia na całym treningu, czyli strzelam każdy podbieg około 15-20 w górę. Jutro czwartek, więc jak będzie pogoda, a na to się zanosi, zrobimy jakiś rowerek. W piątek jeszcze delikatny bieg, sobota odpoczynek i niedziela mierzymy się z trasą. Dzisiaj może jeszcze troszkę ćwiczeń siłowych na górę.
Nogą dajemy na razie odpocząć. Bardzo przyjemna pogoda dzisiaj na biegania w lesie. Chłodniutko. I na tym kończymy dzisiejszy trening w ramach projektu Łemko 48.